Witam serdecznie, Luka z tej strony. Oto mój trochę update stanowiska do streamowania, a mianowicie oczywiście jeden z dwóch w tym miesiącu update'ów poważnych, a mianowicie moja nowa klawiatura. No niestety stara powiedziała, że ma już dosyć, bo została zalana, tak jak Wam mówiłem, czyli to jest Onblight Dark Project. E, czyli tutaj mam kontroler do PlayStation, ale trochę wygląda jak Xboxowy. To jest akurat do Euro Trucka, używam go do, używam też do e, gier wyścigowych. Nie lubię klawiatury, nie lubię kierownicy, wolę sobie jeździć na padzie. E, oczywiście to jest e, mm, Ryzen, Ryzen. E, taki gryzonik, fajny gryzonik, bardzo mi się dobrze gra nim. Tak, troszeczkę już ma wyciszony, tłuste palce są. To, to jest wada ich, że trochę tłuste. E, tutaj jakieś procesory, pendrive'y, e, H R P X-a, mikrofonik, bardzo fajny H R P X, fajnie z jakoś. Dla mnie troszeczkę była wada, że to nie jest pod, to jest pod U S B, ja mam kartę dźwiękową, troszeczkę nie tak jak powinno być, ale powiem Wam, bardzo dobry, zadowolony jestem z tego mikrofoniku. Mm, oczywiście pop filter, bo ja zawsze z pop filtrem, tak mam na streamach. Mm, to bardzo tani w ogóle ten. Yy, do mikrofonu, taki ten. Oczywiście moja fajeczka. A tutaj jest centralna jednostka, czyli tak mam. Mm. Tam jest, później Wam pokażę specyfikację. Tam jest Ryzen pięć tysięcy osiemset X pod chłodzeniem. Jak będę miał troszeczkę więcej pieniędzy, wymieniam to chłodzenie, bo trochę za duże temperatury. Tak, ja wiem, że tak dysku nie powinno się mieć, ale ja po prostu już nie mam na trzy i pół cala yy, miejsca z przodu, bo ja mam tutaj dwa dyski po dwa tera. Tak, yy, bo to są magazyny danych. Yy, tutaj jeszcze jest niżej yy, Kontroler do S S D, bo mi potrzebowałem. Nie wiem czemu, ale tak jest. I oczywiście danie główne GeForce R T X czterdzieści sześćdziesiąt, nie wersji O C. Możecie mi wpisać w komentarzach, chyba nie potrzeba stópki do niej. Jak myślicie? Chyba to jest trochę lekka. Sound Blaster, tak, kartę muzyczną mam, bo ja mam tutaj dwa sprzęty, a mianowicie to są amplitunery dwa. Więc tak, trochę syfu tam jest, wiem o tym. I tak się postarałem trochę upchać te kable. To jest tak wygląda moje, moje stanowisko. Co tam jeszcze? Są dwa kontrolery pod U S B. Bardzo dużo kabli jest tutaj trochę podłączonych. I dlatego ja muszę zmienić. Chciałem mieć pod, pod jacka mikrofon, żeby trochę się pozbyć kabli. Trochę jest tych dużo ich kontrolerów. Ja wiem, że trochę są tutaj bałagan w kablach, ale ja się nie przejmuję tym. Oczywiście musiałem kupić nowy kabel pod ten, ponieważ okazało się, że nowe, nowe kompy nie mają takiego złącza. I więc trzeba było kupić pod y, DisplayPorta. Y, I to jest moja specyfikacja całego sprzętu, czyli sześćdziesiąt cztery giga ramy, osiem giga, tak, czterdzieści sześćdziesiąt, RAM sześćdziesiąt cztery i A M D Ryzen osiem tysięcy. Tak, tutaj jest uszkodzona matryca, jakby ktoś pytał, to jest mój uszkodzony, uszkodzona ten, yy, mój uszkodzony monitor jeden. Ale właśnie zbieram na streamach, oczywiście zapraszam na streamy, na nowe monitory, ale zobaczymy. Na razie nic nie planuję, bo troszeczkę trzeba finansowo odpuścić sobie. Eee, oczywiście zapraszam Was na streamy. Ja streamuję codziennie, oprócz poniedziałków i śród. No, trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, łapeczkę w górę. Niech się ten świat yy, niesie. No, trzymajcie się, hej Wam.